Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B dwa B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę A B C Marketingu B dwa B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Automatyzacja e-mailingu w komunikacji B dwa B. Jak stosować ją skutecznie i nie zostać spamerem. Mimo wciąż rosnącej popularności mediów społecznościowych oraz wszelkiej maści komunikatorów, poczta elektroniczna trzyma się zaskakująco dobrze. Marketerzy B dwa B wykorzystują ją od lat. Nowoczesne narzędzia do e-mail marketingu pozwalają wycisnąć z tego kanału znacznie więcej niż do tej pory było możliwe, a jednocześnie zmniejszają ryzyko wylądowania w wiadomości w spamie. Z tego odcinka dowiesz się między innymi, co zyskasz dzięki stosowaniu nowoczesnych narzędzi do e-mail marketingu, jakie są konkretne zastosowania e-mail marketingu w B dwa B, jakie są najlepsze i najgorsze praktyki e-mail marketingu w B dwa B. Wydaje się, że tak stara forma komunikacji jak e-mail powinna już dawno ustąpić pola nowszym i bardziej trendy mediom społecznościowym czy komunikatorom. Tymczasem mimo ciągle rosnącej popularności tych nowych środków komunikacji, e-mail marketing wciąż jest bardzo często używany. Nie bez powodu. E-mail jest twój. Znasz takie powiedzenie: nie buduj domu na wynajętej ziemi? Bardzo je lubię, bo świetnie oddaje sytuację marketerów w świecie zdominowanym przez media społecznościowe. Wszyscy z nich korzystamy i zapominamy czasami, że są to platformy prywatne, podporządkowane interesom konkretnych organizacji, które nie troszczą się szczególnie o nasze firmy. Regularnie świat marketingu przeżywa krótkie przebudzenie, kiedy któryś z gigantów internetu bez zapowiedzi zmienia reguły gry. Organiczne zasięgi Facebooka spadły do mikroskopijnych rozmiarów. Google już wielokrotnie zmieniał zasady pozycjonowania stron. LinkedIn również zamierza wreszcie zmonetyzować potencjał, który zbudował dzięki danym użytkowników. Nie ma w tym moim zdaniem nic złego ani nieetycznego. Gdy wchodzimy na jakąś platformę, akceptujemy jej regulamin i zgadzamy się grać według jej reguł. Nie zamierzam opuszczać moich ulubionych serwisów społecznościowych i wcale do tego nie zachęcam, ale wiem dobrze, że uzależnienie się od nich może być niebezpieczne. E-mail ma inną specyfikę. Aktywność w mediach społecznościowych daje, przynajmniej teoretycznie, dostęp do wielu osób bez konieczności zdobywania kontaktów do nich. Inaczej jest, gdy budujesz bazę e-mail. Musisz zadbać o to, aby ktoś chciał do niej dołączyć, a następnie bardzo się starać, żeby się z niej nie wypisał. W zamian otrzymujesz jednak narzędzie marketingowe, które nie jest zależne od kaprysów właścicieli platform społecznościowych. E-mail wciąż działa. Czy wiesz, że pierwszy e-mail został wysłany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku? Poczta elektroniczna, mimo swojego dojrzałego wieku, trzyma się nadzwyczaj dobrze. Potwierdzają to statystyki.
Paweł Sala przywołuje badania D M A National Client Email Report, z których wynika, że jedna złotówka zainwestowana w e-mail marketing w dwa tysiące piętnastym roku przyniosła trzydzieści osiem złotych przychodu. R O I wyniosło zatem ponad trzy tysiące osiemset procent. Zautomatyzowane wiadomości e-mail osiągają o siedemdziesiąt procent wyższe wartości wskaźników otwarcia i ponad sto pięćdziesiąt dwa procent większy C T R, czyli wskaźnik kliknięć, niż zwyczajne wiadomości wysyłane z programu pocztowego. Dziwne, prawda? W jaki sposób taka zautomatyzowana wiadomość może się okazać bardziej interesująca niż ta tworzona ręcznie? Tu dochodzimy do idei i definicji e-mail marketingu oraz e-mail automation. E-mail automation nie polega na masowym tworzeniu i wysyłaniu wiadomości do kogo popadnie. To jest definicja spamu. E-mail marketing i e-mail automation polegają na wykorzystywaniu nowoczesnych narzędzi w celu skutecznego dostarczania treści, które zostaną pozytywnie ocenione przez odbiorcę i zachęcą go do wykonania działania proponowanego w wiadomości. Elementy e-mail automation, bez których nie warto zaczynać. Co zrobić, by odbiorca e-maila otworzył wiadomość i w dodatku zastosował się do zawartej w niego instrukcji? Na pewno nie wystarczy do tego nowoczesne narzędzie. Trzeba przygotować kilka istotnych elementów. Polityka prywatności i ochrony danych osobowych. Najnudniejszą część umieściłem na początku nie przez przypadek. Już wcześniej regulacje prawne nakładały na marketerów przetwarzających dane wiele obowiązków. Należało odpowiednio zarejestrować bazę, poinformować o zasadach przetwarzania danych, uzyskać zgodę w odpowiedniej formie i tak dalej. Wprowadzone nowe regulacje Unii Europejskiej, tak zwane RODO, są bardziej restrykcyjne, a ich nieprzestrzeganie grozi drakońskimi karami. Zanim zaczniesz przechowywać i przetwarzać dane osobowe, zadbaj więc o formalności. Strategia treści. Zanim zaczniesz wysyłać wiadomości do potencjalnych lub obecnych klientów, zastanów się, co masz im do przekazania. W odróżnieniu od B dwa C, w którym e-mailingi są tworzone na podstawie super ofert i zakładają szybkie przejście do koszyka zakupowego, w B dwa B e-mail raczej nie sprzeda skomplikowanego narzędzia biznesowego, na przykład outsourcingu I T. E-mail marketing ułatwia dotarcie do odbiorców, jednak to, czy ktoś otworzy wiadomość i kliknie proponowany link, zależy w dużej mierze od tego, jak atrakcyjna i ważna dla niego będzie jej treść. Pamiętaj, że zanim twój potencjalny klient zdecyduje się na zakup, wyślesz mu wiele wiadomości. Przed powstaniem treści musisz więc zaplanować proces jej tworzenia. Jak już wspomniałem, wielu marketerów po początkowych sukcesach zderzyło się ze ścianą braku odpowiednich materiałów. Personalizacja i segmentacja, czyli kontekst. Według firmy Marketo spersonalizowane wiadomości e-mail wysyłane na podstawie konkretnych zachowań odbiorców są trzykrotnie skuteczniejsze od wiadomości masowych.
Komunikaty, które mają konkretny kontekst, na przykład odnoszą się do pobrania e-booka ze strony, są zatem znacznie skuteczniejsze od tych, które nie zawierają takiego elementu. To jest właśnie klucz do personalizacji. Nie wystarczy już podać w tekście wiadomości imienia odbiorcy, aby ten odpowiednio zareagował. Personalizacja oznacza dopasowanie treści nie tylko do danych osobowych, ale także do okoliczności, w jakich znajduje się potencjalny odbiorca. Aby trochę uprościć ten proces, narzędzia do e-mail marketingu stosują segmentację, czyli grupowanie bazy na podstawie cech odbiorców. Segmenty statyczne tworzysz samodzielnie, na przykład na podstawie demografii, geografii, branży. Segmenty dynamiczne będą segregowały klientów, którzy weszli z Tobą w określony rodzaj interakcji. Na przykład odbiorców, którzy klikają szybko w linki w wiadomościach, możesz grupować w segmencie aktywni, a odbiorców, którzy otwierają e-maile i nie klikają, przenieść do segmentu przypomnienie i obejmij sekwencją wiadomości z przypomnieniami lub dodatkową zachętą do kliknięcia w call to action. To oczywiście bardzo prosty scenariusz. Dobre narzędzia e-mail automation potrafią znacznie więcej. Prawdziwa magia zaczyna się dopiero po połączeniu e-mail automation z marketing automation. Dlatego tym bardziej warto wybrać odpowiednie rozwiązanie. Dobór odpowiedniego narzędzia. Narzędzia do e-mail marketingu czy e-mail automation pozwalają na budowanie bazy, segmentację, która ułatwia personalizację oraz na pomiar skuteczności kampanii. Dobre narzędzia e-mail automation rozwijają się w stronę marketing automation, to znaczy pozwalają łączyć kampanie e-mailingowe na przykład z aktywnością odbiorcy na Twojej stronie W W W. Przykład takiej ewolucji to polska firma GetResponse, obecnie o zasięgu już globalnym. Na etapie wyboru narzędzia warto się zastanowić, jakich funkcji potrzebujesz, bo przeniesienie istniejącej bazy, dokumentów, treści i tak dalej zazwyczaj jest dość skomplikowanym procesem. Jeżeli przewidujesz, że będziesz się odwoływać na przykład do aktywności użytkownika na Twojej stronie internetowej, narzędzia Marketing Automation będą dla Ciebie odpowiednie, ponieważ zapewnią wszechstronne rozwiązania. Jeżeli natomiast potrzebujesz zaawansowanych funkcji e-mail marketingu, na przykład rozbudowanych edytorów wiadomości, sprawdź narzędzia służące tylko do e-mail marketingu, bo wiele prostych systemów marketing automation ma jedynie podstawowe funkcje do e-mail marketingu. Testuj, poprawiaj, testuj jeszcze raz. Do funkcji dobrych narzędzi e-mail automation i marketing automation należy przeprowadzanie testów A B. Pozwalają one na stworzenie kilku wersji e-mailingu i analizę skuteczności każdej z nich. Zanim więc wyślesz pierwszą kampanię e-mail, sprawdź ją na niewielkiej grupie odbiorców i wybierz tę wersję, która działa na nich najlepiej. Możesz się posłużyć wskaźnikiem C T R, czyli click-through rate, to znaczy stosunkiem liczby wiadomości wysłanych do tych, których link z propozycją działania został kliknięty.
W B dwa B liczy się konsekwencja. Wiesz już o tym, że w B dwa B trzeba się nastawić na długi proces decyzyjny, w którym Twoje kampanie e-mail marketingowe mogą być bardzo przydatne. Jest tylko jeden warunek. Konsekwencja w dostarczaniu przydatnych informacji. Jednorazowe akcje niewiele tu dadzą. Nikt jeszcze nie kupił nowego C R M, dlatego że dostał ofertę e-mailem. Pomijam już fakt, że jeżeli pierwsza wiadomość, jaką dostaje Twój potencjalny klient, będzie zawierała słowo oferta, Twoje szanse na sukces spadną blisko zera, a wzrośnie prawdopodobieństwo dołączenia do blokowanych domen pocztowych. Edukuj, doradzaj, zaciekawiaj, inspiruj. Analizuj reakcje, testuj różne wersje. Nie popędzaj, ale też nie pozwalaj o sobie zapomnieć. Jeżeli tworzysz newsletter, zadbaj o jego regularność i przewidywalność. Podsumujmy. To e-mail marketing sprawia, że komunikacja za pośrednictwem poczty elektronicznej ma ciągle znaczenie dla marketerów. I mimo że e-mail jest dość wiekowy, dzięki automatyzacji pozostaje bardzo skutecznym medium komunikacji marketingowej. Przy czym automatyzacja e-mailingu nie oznacza, że będziesz mieć mniej pracy. Nie sprawi, że jednym kliknięciem wygenerujesz treści i wyślesz je do całej swojej bazy, a może nawet dalej. To akurat umożliwiają narzędzia do spam marketingu, który szczerze odradzam. E-mail marketing wymaga odpowiedniego przygotowania treści, właściwych narzędzi i wreszcie dokumentów, które uchronią Cię przed konsekwencjami prawnymi przetwarzania danych. Zanim wybierzesz narzędzie do e-mail marketingu, porównaj jego funkcje z narzędziami Marketing Automation. Dzięki temu świadomie zdecydujesz się na zakres czynności, które będą możliwe w ramach Twoich zautomatyzowanych kampanii. To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie businessmarketer kropka p l, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki A B C Marketingu B dwa B.